What's that?
Słucham.
Should I go here?
Tak, tutaj jest ścieżka dla rowerów.
We're almost there. Like, stop. Yeah.
You want a break?
The same. That.
That? What is that up?
Hurry up. Are we going here? Yep, yep. I must look there. Look the road.
No idziemy do łabędzi, nakarmimy.
Right there. Mom,
Yes.
they're eating grass.
Yes.
Stop your foot.
Oh, it not recognize my face also.
Co to jest? Iwo? Co to są za ptaki? Iwo?
They're diving in.
Co to są za ptaki? O, patrz, nurkuje.
They're swimming.
Anya, what is that, yeah?
What? We want Papa start at the back of me. Okay.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry, witaj.
Hello!
Witaj.
<laughs> Dzisiaj drugi, trzeci dzień wiosny, drugi.
Hello. Dzisiaj dzień wiosny.
Wyszliśmy na spacer, dokarmić łabędzie
Naszynieczny koniec najleczny nie
i przywitać pięknie wiosnę. Piękna pogoda dzisiaj. Także radośni korzystamy ze świeżego powietrza w Polsce.
także radośny powietrza.
Piękne, czyste powietrze. No.
Make a slice. Mama, mama.
Po małym kawałku im rzucaj. Po takim kawałku. Ania też, proszę. Rzuć, proszę dla ptaszków. No rzuć im.
Hold on the one.
Yes, Anya.
Dobrze. O, patrzcie, kaczki jeszcze płyną.
Those are the babies.
Co tam jest? Patrz, łabądek tu idzie za nami, płynie?
You like it?
Yes.
Asabe, stand up there.
Papa,
Słucham.
I guess you're following us for more food.
Okej, ale już starczy.
Here left. Come here left. Come here left. Oh, Tata, there's other ducks coming. Yes, yes, yes. Papa, please.
What do you say, Anya?
Tata, let's give the other one some food.
Nie, nie, no mówiłem ci, że...
The black one. The black one. Have it eat.
No dobra, to dajcie.
Okay, the black one have it eat some.
Wait, I will give you kay kanan the soft one.
That, not that one. Just give me.
This one.
Why you only like this?
Oh.
One.
You give also for Anya.
Nine.
Oh, Anya.
Hey, look the one. Hey!
Bantay mas slide kay ha.
You want some? Hey!
Don't be noisy.
Some. Wait, you're coming. We see the food here.
Rzućcie to przypłyną. O, już płyną łabędzie.
Coming. Food.
Don't go there, bo. Kay mas slide ka, bo.
Żebyś nie spadł.
Bang.
No dobra, idziemy dalej, bo znowu łabędzie przypłynęły, nie te małe czarne. No idziemy dalej. Chodźcie.
Papa, the big ones are following your own.
Bo te już przypłynęły, widzicie, i przegoniły te małe.
Come here.
Yep. You don't want the little one to eat. The one he. The one he. Say. The one he.
No want eat? Nie chcą jeść? Okej.
Hey. Bro. Hey, bro.
Okej, idziemy.
Look, coming.
Tak, płyną za nami.
Look, coming.
No tak, kłak, kłak, płynie za nami.
Pop up. Mama, look, coming. Mama, look, coming. Pop up. Look, coming. Pop up. Hey. Hey. You stay here. Stay, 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 stay here. Come. I'm coming. Come. Come. One for you. For you.
Don't, not so big, Ivo.
Now look, you're finishing one bite.
No już starczy, już więcej nie rzucaj. Zobacz, ile już narzucałeś. Nie, no, już starczy.
Let's go back then. No,
Oh, picture me, bo.
okay.
Come on. Dito ka.
Okay, let me go back. 7.
Co, Ania, nie chcesz? Co obrażona siedzisz? Co? A Iwo? Pokaż się. Spiderman. <laughs>
Oh no, look. Hey. Bye.
Jedzie nasz dyliżans. Panie szofer, proszę podjeżdżać. O, jakie ładne autobusy mamy w Szczecinie. I tak sobie spacerujemy. Korzystamy z piękna Polski, czystego powietrza, czystych, równych chodników, pięknego nieba. O, proszę. Fajnie. W Polsce. Polska to piękny kraj.
Bardzo fajnie.
O. Słucham, mama, żono moja?
Bardzo fajnie. Fajna.
O. Także się też podoba. No zresztą koleżanki, Filipinki, żony, jak przychodzą czasem odwiedzać, to też sobie chwalą pobyt w Polsce. No. Idziemy, a po spacerku pyszny rosołek na kaczuszce.
Tata,
Co tam jest?
Iwa.
Iwo pojechał?
Tak.
Dobra.
Come on, come on, come on.
Dzisiaj niedziela. Jest godzina pół do 11. Wszyscy na mszę idą. Jeszcze ludzie chodzą do kościoła. A my idziemy w ulubione miejsce Ani. O, my idziemy w ulubione miejsce Ani. Ona lubi tu przychodzić, powiedzieć cześć. A do kogo, to już zaraz zobaczycie. Co tam jest? John Paul? Jan Paweł? No, do kogo mówiłeś hi? No, przywitaj się, Ania. Powiedz cześć. Do Jana Pawła. Hi. Poszedł. Idziemy sobie na spacerek.
Motorati.
No i rosołek już pyrka. Jak wróciliśmy. Będzie pyszny obiadek. Także u nas rosół zaraz będzie wjeżdżał na stół. Życzymy u Was, kochani widzowie, również smacznego, miłej niedzieli, miłego dnia popołudnia. Bye, do widzenia.